Sprzedaję karty Pokemon. Kolejne zamówienie na PokeSpy shop kropka p l. Tym razem jest to pojedyncza karta. I skoro mamy singla, to przy okazji poruszę temat zabezpieczenia kart. Przypominam także, że na moim sklepie poza różnymi produktami Pokemon znajdziecie także tak zwane single, czyli pojedyncze karty Pokemon. Część z nich jest już dodana, część z nich, tak jak na przykład te tutaj, będę dodawał na dniach, więc obserwujcie sklep i wchodźcie tam co jakiś czas. A teraz wróćmy już do zamówienia i pięknej karty Magnetona, którą Wiktor zamówił u mnie za niecałe trzydzieści złotych. Karta jest już oczywiście w koszulce, która gwarantuje podstawowe zabezpieczenie przed zniszczeniami, ale każda droższa karta wymaga dodatkowej ochrony w postaci toploadera. Jest to taka sztywniejsza koszulka, która bardzo dobrze zabezpieczy wasze cenniejsze karty. A a propos cennych kart, to ja jestem naprawdę w szoku, że ta piękna karta z drogiego E T B K Surging Sparks utrzymuje się w tak niskiej cenie. Oczywiście do każdego zakupu dorzucam mini gratisy, tym razem są to karty z Pokemonami elektrycznymi, czyli w temacie singla, którego zamówił Wiktor, oraz obowiązkowo naklejka. Zamówienie jest już gotowe i tak będą właśnie wyglądały zestawy, jeśli zamówicie pojedyncze karty. Natomiast ja chcę jeszcze je dodatkowo zabezpieczyć z pomocą Team Bags. Jest to taka foliowa torba zamykana na taśmę, aby dodatkowo zabezpieczyć przesyłkę przed wilgocią. Podsumujmy więc, jak zabezpieczać karty. Przede wszystkim zwykłe koszulki na każdą kartę, która trafia do Waszej kolekcji. Poza tym toploadery na każdą droższą kartę, którą chcecie dodatkowo zabezpieczyć. Jest to takie usztywnienie, które bardzo dobrze chroni kartę. No i Team Bags na wysyłkę. Ja ich używam tylko i wyłącznie do wysyłki. To jest zestaw, który dobrze ochroni Wasze karty. I pozostając jeszcze w temacie ochrony i wysyłki, to mniejszą ilość singli pakuję do koperty bąbelkowej, którą składam na pół, co daje naprawdę dobrą ochronę. Teraz wystarczy już tylko wysłać paczkę do Wiktora. Też szukasz singli do swojej kolekcji? Zapraszam na w w w kropka pokespy shop kropka p l.